Carles, zacznijmy od początków. Kiedy zakomunikowano Ci, że będziesz członkiem pierwszej drużyny FC Barcelony, to jaka była Twoja reakcja? To była dla mnie wspaniała wiadomość. Zakomunikował mi ją Ernesto Valverde po jednym z treningów. W tamtym czasie byłem piłkarzem rezerw, ale często trenowałem z pierwszą drużyną. To było dokładnie dzień po meczu barsy, w którym zdobyłem swoją pierwszą bramkę. Niesamowite uczucie. Wyobraź sobie, że jednego dnia strzelasz gola dla swojego wymarzonego klubu, a dzień później informują cię, że jesteś pełnoprawnym zawodnikiem pierwszej drużyny. Wszystko potoczyło się tak pięknie i szybko. To był zdecydowanie najlepszy tydzień w mojej piłkarskiej karierze. Kto był osobą, która wprowadziła cię do szatni? Kto był twoim wielkim bratem w tamtej barsy? Wiele osób pomogło mi na początku. Byłem wówczas jedyną osobą, która wskoczyła na stałe do pierwszej drużyny, a w jej kadrze aż roiło się od, jak to nazywamy, świętych krów. Na początku trochę się obawiałem, ale tak naprawdę po pierwszym dniu strach minął. Andres Iniesta zaproponował mi, abym siedział obok niego, żebym był spokojny i robił swoje. Z drugiej strony siedział Sergio Busquets. Bardzo mi pomogli w okresie adaptacyjnym. Później miałem znakomite relacje z Jordi Albą, Piquet, Sergim Roberto każdy był pomocny. Ale na początku najbardziej pomogli mi Iniesta i Busquets, wprowadzili mnie do drużyny i jestem im za to bardzo wdzięczny i czy od tej dwójki najbardziej czerpałeś pod względem piłkarskiego abecadła? Powiem w tamtej kadrze był też na przykład Iwan Rakitić. Tak, Rakitic był także osobą, która bardzo mi pomogła. Pamiętam taką sytuację, gdy trenerem był Luis Enrique. Podszedł do mnie i pyta, którym piłkarzem z nich chciałbyś być. Powiedziałem, że i nie jestą. A on na to zapomnij o tym. Niesta jest tylko jeden, ale skoncentruj się na tym, który biega obok ciebie. Miał na myśli właśnie Iwana Rakiticia. Od tego czasu zacząłem się inspirować jego grą. Tym jak się poruszał po boisku, jak grał w defensywie, jak pracował dla drużyny, nie będąc jednocześnie na pierwszym planie. Bardzo się wzorowałem na Iwanie. Był ważną osobą w moim rozwoju. Jesteś wychowankiem Barcelony, wyszedłeś z La Masii. Czy cierpliwość to najważniejsza cecha w waszym przypadku? Tak, zdecydowanie potrzebujesz dużo cierpliwości. Logiczne jest, że każdy chce grać. Kiedy jesteś młodym, to jest to wielki problem. Przychodzi taki moment, kiedy musisz sobie wszystko poukładać w głowie i być cierpliwym. Ja od samego początku wiedziałem, że chcę grać w pierwszej drużynie Barcelony, że prędzej czy później moja szansa przyjdzie. I tak się stało, rozegrałem chyba z 50 meczów w Barcelonie. To jest najlepsza drużyna na świecie, i żeby w niej wystąpić, musisz mieć dużo cierpliwości. Well, Przytrafiła ci się także kontuzja, która trochę wyhamowała Twoją karierę. Ostatnio w Barcelonie jest bardzo dużo urazów, zwłaszcza piłkarzy młodych, jak wcześniej Pedri, Balde czy Gavi, ostatnio Marc Bernal. Jak w tak młodym wieku podchodzi się do tego typu poważnych kontuzji? To naprawdę ciężka ja sprawa. Ja też miałem dosyć poważną kontuzję, a tyle co wskoczyłem do pierwszej drużyny. Jesteś w wielkiej piłce, i nagle przytrafia ci się uraz, który ci to zabiera. Problem jest jeszcze większy, kiedy jesteś młody. Mentalnie to wielki cios. Ale ważne jest wsparcie rodziny, lekarzy, ale też zachowanie spokoju, bo prędzej czy później wrócisz do gry. Jak choćby teraz Pedri, który jest w znakomitej formie. Bernal wróci silniejszy. Gabi za chwilę będzie gotowy do gry. Na początku wydaje ci się, że świat się zawalił, ale z czasem patrzysz na to inaczej i wiesz, że wrócisz do gry jeszcze silniejszy. I jak już wracasz, to długo trwa ten proces w głowie, w którym jesteś w 100% gotowy? Oczywiście do tego potrzeba czasu i z tyłu głowy masz kontuzję. Ale sprawa jest jasna, nikt na ciebie nie będzie czekał, musisz szybko być gotowy i w formie. To jest FC Barcelona i musisz być przygotowany na grę na najwyższym poziomie. Kontuzja to zawsze ciężki moment, nie do pozazdroszczenia, ale najważniejsze, aby nastawienie było dobre. Jest to czas, w którym wiele się uczysz i doceniasz. Wspomniałeś Luisa Enrique. Czy to jest wulkan w szatni, tak jak go przedstawiają media, czy jednak bardziej spokojny człowiek? Jest nieobliczalny. Luis Enrique jest wyjątkowy. Kiedy trzeba dokręcić śrubę, to to robi. Kiedy trzeba wyciszyć atmosferę, to potrafi do tego doprowadzić. Ja zawsze powtarzam, że Luis Enrique to najlepszy trener, jakiego miałem, od którego najwięcej się nauczyłem. Pracowałem z nim tylko jeden sezon i nie zagrałem wielu spotkań, ale zapamiętam z treningów tę dynamikę, pozycjonowanie, ruchy. To uczyniło mnie lepszym piłkarzem. Louis to wielki trener, który potrafi zarazić swoją energią. Zarządza szatnią jak nikt inny i zna się znakomicie na piłce. Dla mnie to topowy trener. Zanotowałeś wielką zmianę, jak dołączyłeś do Hetafe Bordalasa. Oczywiście, że tak. Widzisz zmianę w systemie gry. To coś innego. Dla mnie to była duża zmiana. Szukałem możliwości, aby być piłkarzem pierwszoplanowym, by dostawać więcej minut, więcej szans, być ważnym zawodnikiem w ekipie. Bordalas mi to zapewnił. Fizycznie bardzo się rozwinąłem. Poprawiłem grę w obronie. Ale przede wszystkim aspekt fizyczny był bardzo ważny. Również wytrzymałościowy. Zrobiłem w tym duży postęp. Futbol też zrobił duży krok do przodu w tej dziedzinie. Bordalas o tym wiedział, przekazał mi to i nad tym ciężko pracowałem. A, a recibir el, que, que el me transmitir y, y creo que lo bien. Kiedyś rozmawiałem o tym z Borchą Majoralem, ale chciałbym znać Twoją opinię, czy tezy, że Hetafe gra najbrzydszy futbol w lidze. To prawda? ...futbol adapta, Każda drużyna musi się zaadaptować do możliwości, które ma. Kiedy przybyłem do Hetafe, też słyszałem takie głosy, że to nie jest drużyna na Primera Division. Ale takie głosy zawsze są słyszalne, gdy gramy dobrze, gdy wygrywamy. Nasz futbol jest agresywny. Nie jesteśmy jednak drużyną defensywną, bo zawsze szukamy okazji do presowania rywala, do strzelenia gola. Wiem, że nadano nam niezbyt pochlebną etykietę, ale mówię Ci, że to zawsze dzieje się, kiedy idzie nam dobrze. La etykieta, ale bueno, ya te digo, normalmente eso siempre pasa, cuando vamos bien. A, a bro, Żartujecie bro, so, sobie z tego, Frzatni? Tak, si, claro, claro, bardzo często słyszymy, co o nas no mówią, to, ale nie bierzemy de, de, tego de, na, de, na de, poważnie. Skupiamy się na sobie. Bardzo często, gdy dobrze gramy, to naprawdę de, jesteśmy de, drużyną, de, którą de, ciężko de, pokonać. De, w tym de, nasza siła. To, co robimy i to musimy potencjał, porque myślę, że w tym, jeśli to robimy, jesteśmy bardzo trudno do gonić i jesteśmy bardzo fuertes. Uważasz, że ten zespół może doprowadzić do powrotu Hetafe do rozgrywek europejskich? Taki jest nasz plan. Chcemy, by Hetafe po raz kolejny zagrało w Pucharach. Byłoby to piękne wydarzenie dla fanów i nas wszystkich, ale by to osiągnąć, musimy być w formie i grać bardzo dobrze, bo liga jest wyrównana. Jest wiele drużyn ze świetnymi trenerami, dobrze przygotowanych do sezonu, ale marzymy o tym, by wrócić do Europy. Dlatego ciężko trenujemy i dajemy z siebie wszystko. Nie jesteśmy minimalistami i chcemy grać w Europie. Chciałbym cię też zapytać o osobę, którą od wielu lat próbuje namówić na wywiad i za każdym razem mi odmawia. Jak ważną osobą w twojej karierze jest Iwan de La Penia. Zawsze powtarzam, że Iwan to mój piłkarski ojciec. Od blisko 11 lat razem pracujemy i to jest coś więcej niż układ agent zawodnik. Jesteśmy bardzo zżyci. Pomógł mi bardzo w wielu decyzjach, mając wielkie doświadczenie jako piłkarz. Zwłaszcza w początkowych etapach, gdy wchodziłem do pierwszego składu Barcelony. On także trafił do składu Blaugrany jako bardzo młoda osoba, więc wiedział z czym to się je. Zawsze jest pomocny nie tylko w sprawach piłkarskich, choć w tych ma olbrzymią wiedzę. Jest dla mnie bardzo ważną osobą. W pewnym momencie był względem mnie bardzo wymagający, ale za to jestem mu wdzięczny, bo dzisiaj jestem piłkarzem Primera Division. Kiedy trzeba było mi dołożyć, to robił to. Dzięki temu stałem się twardszy. Cieszę się, że jest blisko. Jest dla mnie kimś wyjątkowym. Pomożesz mi go przekonać do rozmowy? <grymne> Ciężka sprawa. <grymne> tak, wiem, wiem, że to duże wyzwanie. Ja bym nawet powiedział, że to niemożliwe. On nie lubi występować publicznie.